Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy w grze GTA 5 online. I mój challenge do końca roku to 100 subów. Jeżeli film Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki, komentarz i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. I przepraszam was za to, że tak film wczoraj mi wszedł beznadziejnie, ale nie wiem, coś mi się popsuło ale 55 tysięcy nadal mam, więc no. I mój challenge dzisiaj to patrzcie. Okradnięcie sklepu tego, tego, tego. Jedziemy tutaj sobie. Obtaczamy autostradę. Ten. I jedziemy i spotykamy się koło Solomona. Szczerze nie wiem, czy nam się to uda, no ale... O nie, za daleko będę mieć do biegnięcia. Następny sklep jest po przeciwnej stronie, więc... Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Szybciej, szybciej. Leżysz, leżysz. Spadamy przez policję. Dobra, uciekłem. <laughs> Dobra, uciekłem. Tu jest nasz kolejny cel, sklep. To nie wiem, czy uda mi się wjechać. Właśnie, wiedziałem. Wiedziałem. Nie wiadę tędy. Chyba nie. Nie, wiadę, wiadę. Wiadę, ło. A tak. Motor się przedostał. Przedostał. Nieważne w jaki sposób, ale jest.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, dzięki. Spadamy. O nie, oni tędy zejdą. O, Holipson. Wiem, że zrobiłem najgorszy błąd, no ale... Sklep mam, okradłem, więc no. Uda mi się? No, na pewno mi się udało. Nie, no, nie. Jeszcze mnie... Akurat teraz... Gdzie jest ten motor? Aż tam! Człowieku, że się ginę. Spadamy. Nie! Tylko nie do mola, tylko nie do mola. Dobra, płynę. O kurde, to już... Przecież nie przemyślałem tego.
Nie strzelać! Poddaję się! Nie. Jak na dół? O nie. Uda mi się, uda mi się. Kurde, nie! Już miałem to. Nie. O nie. Ja pierdzielę. Dobra. Dzwonimy najpierw do Morsa. Że tak zrobię. Nie będę Mors, no.
MMM, we expect the unexpected.
Dobra, biorę. Teraz tu. Lester. Mechanik. Szybko.
You need something, huh? For your rides? Let me know. It's coming at you.
Czekaj, to... Dobra, te dwa sklepy się udało okraść. Teraz będziemy, jak mówiłem, jechać tędy. Uciekać i tu. Na prosto. Może się uda nawet. Ciekawe. O, jest. Dobra, motocykl. Taki challenge ode mnie. Sobie robię. Jest. Sklep. Uwaga, skręcamy, skręcamy. O! Jest. Git. Ale dobrze, że mi się udało ten sklep okraść i ten już. Dobra, jestem na tym. Muszę się ustawić w drogę ucieczki przed policją. Czyli w tą. Dajesz, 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 dajesz. Szybciej.
Dzięki. I spadamy. O nie! Nie! To jest chyba żart. Ja pierdzielę. I się tu zrespiłem. Nie. Zapłać przy bramie był od... A mogę zadzwonić jakoś po to? Czy żeby mi dostarczyli? No to mam po motorku tymczasowo. Nie. Nie. Trzeba to ukraść auto. Zaznaczyć kolejny kierunek. Jest tu jakiś sklep? Nie, tu jest najbliżej. Ale to jest, że ja jadę autostradą naokoło. Więc no. Tu. 10 kilometrów tam mam. Trochę dużo. Mam taki deal. Zrobię maraton na przykład z filmów przez na przykład 2 miesiące, ale do końca tygodnia chcę widzieć 25 subów. Do następnego tygodnia, czyli dokładniej do marca. Jak będzie 25 subów, lecimy dwumiesięczny maraton filmów. Więc wiem, że tego byście chcieli, więc no. Co? No i będą różne GTA, na przykład Robloxy, PUBG, Milk i dużo więcej gier. No. F to jest najgorszy przycisk w GTA. Niestety. Super, super. O, 9 kilosów. Nie! Też umiem trąbić. Dobra, typ jest mistrzem. Przestał trąbić. Trzeba znaleźć jakiś szybszy samochód.
To nie, to nie. To nie. To. Małe i zwinne. Ma być auto. Jest małe i zwinne. Dawaj mi. Dobra. Biorę. Jeszcze sobie sprzedamy auto jakieś. Bo ukradniemy i sobie sprzedamy u mechanika. A jak się włącza światła? O, jest! Jeszcze szybsze auto. Ludzie. Dobra, biorę te. Gaz, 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 gaz. Szkoda, że nie... Napiszcie w komentarzach, jak się zaświeca światła w samochodzie. L? Nie. L się nie zaświeca. K też nie. Więc napiszcie, bo był bardzo wdzięczny. No i podajcie swój nick do GTA 4. GTA 5, bo mam GTA 4, sobie gram, ale na konsoli. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak wygląda GTA 4 na mojej konsoli PS3, no to zostawcie pod tym odcinkiem 10 łap w górę. O nie! O. Ej, ja mam taki deal dla was, patrzcie. Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem 10 łap w górę, no to ukradnę ten wóz 102 z policji, ja będzie. Nie ma. Jest helikopter chyba tam stoi nawet. Bierzemy helikopter? <laughs> Wiem, wiem. Wreszcie. No nie, jak się do góry E? Nie, W i ósemka. Lecimy, lecimy. Ło, kurde. A tak szczerze, to jest mój pierwszy raz, jak ja lecę w GTA 5 helikopterem na kompie, bo ja zawsze leciałem, ale na PS-ie, więc no.
O, to jest ten sklep. Dobra, kojarzę. Tu postaram się wylądować, nie? Człowieku, ja się uczę latać. O, kozak jak na mój pierwszy lot. Dobra. Siódemka. Dawaj, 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 dawaj. Szybciej, szybciej. Szybciej. Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej ładuj, szybciej. Raz, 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 raz. Dobra, giniesz. Wsiadamy. I uciekam. F. O nie. Ósemka. Nie! Tylko żeby nie zginął. Nie, nie dzwoń. No nie, Lesterku, błagam. Dobra, uciekamy. Tak. Nie, ja tu gdzieś muszę polecieć sobie. Wiedziałem, wiedziałem. Nie. <laughs> Nie, gdzie ja się zespałem? Ile mam kasy? 50, miałem 5 jak zaczynałem. Wow, 59. No. No, dobry czas to jest. Mogę powiedzieć wam. Super. Dobra, ale szczerze jak myślę teraz, no to nie wiem, czy mi się opłaca przez koło autostrady kraść, czy nie. Opłaca? Opłaca? O, kozak fura.
Poczekajcie. Muszę jedną rzecz sprawdzić. Nie, czy nie przyleciała z sklepu? Nie, ja koło autostrady robię. O, chyba tu skręcimy. Ale nie, ja nie robię wszystkich napadów na sklep. Ja koło autostrady tej. Jedziemy. Mam. Okej, jedziemy. Szczerze, nie chcę wam nic mówić, tylko ja dlatego tak się zatrzymuję, bo patrzę też na moją mapę, bo mam na monitorze mapę z GTA i sobie patrzę, gdzie jest najbliższy sklep też. Więc no. Polecam kupić sobie GTA i tam jest mapa i kod na cash. Jest, bo ja mam kod na cash. Jeszcze nie użyty, 250 tysięcy około. Tylko nie wiem, jeżeli wiecie, jak wpisać kod, żeby zadziałał, dajcie mi znać w komentarzach, to by było bardzo miłe, bo myśmy dostali 250 tysięcy, więc by było na coś stać. Na dom na przykład i napady na bank, byśmy mogli robić wszystko. Na więzienie, no. Tylko to zależy od domu. Ja, jest skok na koniec świata, tak, wiem. Super. Wiem. Tu nie ma zakrętu, jest. Cyk. 2 kilometry. Agent, błagam, nie dzwoń do mnie. Teraz. Mam ważną rzecz do zrobienia. Tu? O, okej. Nie. Tu. Można? A, okej. Spoko.
Tu jest ten sklep. Dobra, jestem. Muszę sprawdzić, gdzie bym mógł uciekać w następną stronę do tutaj. Czyli w stronę którą? W tamtą. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko, szybko. Czemu cztery? Cztery gwiazdki. Bo kurde, to mogę za niedługo mieć 5 gwiazdek już. Dzisiaj. Dobra, run. Gdzie szybko? O! SWAT! Dobra, dzwonimy chyba do Lestera. Nie, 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 nie. Co? Dobra, jedziemy w góry tym autem. Nie! Patrzy się już. Dało. Gaz, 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 gaz. I wyjeżdżamy na autostradę, co nie? Siema.
Co jest? Tu? Też tu też obstawili. Ja nie ucieknę, nie mam szans. Do oceanu, co nie? Szybko, szybko. Tam! Tam mam szansę. No, do tamtej jaskini, tylko nie mogę zginąć. Wiem, że to nie jest auto sportowe. Nie nic. Jeszcze policja przyjedzie. Nie. Dobra, idziemy. Jak ja mam zgubić tą policję? Nie! Nie, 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 nie. Wysiadaj, typie! Tu jest kład! Biorę kłada. Nie kłada, tylko moto tą. Miałem czerwony najszybszy kolor. Wiem. Szybciej. Płyń, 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 płyń. Dopłyń, błagam. Jak dopłyniesz, to mamy to. Uda nam się. Naprawdę się nam uda. Wsiadaj, wsiadaj. Gaz, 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 gaz. Nała! Jak ja mam? Kurde. Muszę zestrzelić ten. Co nie? Nie, serio nie. Na jacht? Ale to policja tu dopłynie. Helikopter właśnie. Jest? Gdzie?
Nie, nie, nie. No wsiadaj tu, typie. Wsiadaj. No, dawaj, dawaj. Na drabinkę. No i bardzo dobrze. Gdzie jest ten? Jest, stoi! Ty, ja tu mogę uciec. Jak tu wejdę? Patrzcie. Zniszczona? Dobra, aby był otwarty, błagam. Jest! Dobra, bierzemy. W. Nie, nie, nie. Nała. Uciekamy. Nie. No nie umiem latać! To jest najgorsze. Nie. Dead. To jest dead już, co nie? Gin. Zginąłem. Nic. Dobra. Szczerze, czy nam się udało? Udało się. Z autostrady wszystkie sklepy wziąłem, więc z tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. I żegnam was serdecznie. Pa, pa!